Hej, hej, z tej strony Plepsu, kolejny odcinek na moim kanale i kolejny odcinek z Robloxa. Witam, dzisiaj jest mega akcja. Wiecie, co się stało? Zdobyłem hasło i login od Fairouta. Tak, zdobyłem jego hasło do Robloxa i dzisiaj będę mu się wkradał na konto. Patrzcie na to. Tutaj mam już login wpisany i tutaj tylko wkleję y, hasło. No i spróbujmy, zobaczmy, czy działa. Tak! Jestem na jego koncie tutaj w Robloxie. Ej, no nie wierzę. Zalogowałem się na jego konto i teraz mam dostęp do jego wszystkich tutaj gier, do wszystkich skinów oraz jego Robuxów z grup, bo widzę, że tutaj normalnie Robuxów za dużo nie ma, no ale coś czuję, że na grupie będzie miał ich bardzo, bardzo dużo. No i patrzcie, ile ma znajomych. Tutaj jest co porobić, nie? Tutaj do niego mogę się tutaj pobawić, tym bardziej, że on na pewno ma jakieś fajne rzeczy kupione w grach. Najpierw obczaję, co on tutaj na przykład ma kupione. Tutaj nic. Nie, tutaj ma jedną rzecz kupioną, no ale to jest tak, no nic specjalnego. Eee, ciekawiłoby mnie jakieś takie tryby, gdzie on wydał serio dużo Robuxów, a na pewno będą takie tryby. Może w Bloxburg coś kupił. O, coś czuję, że tutaj Bloxburg kupił. Mm, Okej, kupił sobie dom e, i to, o dobra, tu trochę rzeczy kupił, jak widzę. Nie, no na pewno muszę mu zmienić awatar. E, widzę, że on ma jakiś tutaj, jakiś taki dziwny. Co to jest? Nie mam pojęcia, co to jest, ale tutaj ma swój outfit zapisany. E, więc spoko, już ten podstawowy skin e, będziemy mieli. Teraz wbiję na przykład na jakiegoś jailbreaka albo coś takiego. O właśnie, może na jego prywatnym serwerze wbijemy. E, i żeby ludzie wbijali... O, tu się skończyły jego serwery. Widzę, że wszystkie się mu pokończyły serwery. Dlatego wbijemy na zwykły serwer e, i poczekamy, aż widzowie jego wbiją i sobie ich potrolujemy troszeczkę. Okej, jesteśmy już tutaj na serwerze, wbiłem najpierw do jailbreaka, na pewno wbiję sobie gdzieś jeszcze, no ale oczywiście, jeśli jestem tutaj na jego koncie, no to będę siebie promował, tak? Niech wbijają do mnie, niech zostawiają suby, e, siema. Zobaczymy, czy ktoś mnie w ogóle rozpozna, tak? Bo będziemy szukać serwera, gdzie ktoś mnie w ogóle rozpozna. Co on ma tak mało skrzynek, kurde? I on w ogóle kasy nie ma. To mi się nie podoba. W sumie otworzymy sobie skrzynki. Przynajmniej dostanę jakąś kasę dla niego. Ja mu normalnie pomogę na tym koncie, nie? Potem mu jeszcze strój na pewno chcę zmienić. Czemu on ma tak malutko skrzynek i ma tylko cztery tysiące? Co jest z Fairoutem? Gdzie są jego pieniądze? To ja, ja tego nie rozumiem. E, w sumie, czy ja mogę wysłać skrzynkę? Jak tu się wysyłało skrzynkę? Bajse. Ja nie chcę kupować sejfu. E, ja chcę gifta, właśnie. E, on nie ma nawet pięciu tysięcy. E, to trzeba mu jeszcze otworzyć. Tu widzę, że na tym serwerze... O! Ktoś wbił jakiś mój znajomy, nie? Dobra, lecimy z tym. Zobaczymy, czy ten znajomy napisze do mnie albo będzie za mną biegał. E, pojawiło się na czacie, więc spoko. Dobra, ile mamy? Mamy pięć tysięcy, no to idealnie pole, po prostu wyślę sobie sam save. E, nie chcę auta, auto mi niepotrzebne. E, gdzie są te gifty? Tu. E, buy. E, ten za pięć tysięcy, gift. E, plepsu. O, gift. Hehe, wysłałem sobie sam paczuszkę, spoko, już go tutaj na pięć tysięcy okosiłem. E, dobra. Siema, o, już mnie ktoś rozpoznał. Siema, o, już, już zaczyna się akcja, zobaczymy, czy coś będą pisać, nie? E, Co tam? O nie, teraz będę miał te głupie szlaczki, nie? E, to mnie wkurza strasznie, a gra, ale gra jest głośno. Dobra, czas ściszyć o jeden. E, przynajmniej będzie troszeczkę ciszej, a potem to naprawię. E, czekajcie. Suby dla Plepsa. O! Prawdziwy, tak, prawdziwy. Tak, to jestem prawdziwy, tylko... Znaczy prawdziwe konto, ale fairout nie. Więc... Hmm... Coś, coś się nie zgadza, ale to nieważne. Ja chcę się tutaj z nimi pobawić, zobaczymy, czy oni będą chętni, żeby do zabawy. Yy... O, kolejny znajomy, o plepsu trzysta sześćdziesiąt X. Spoko. E, e, widzę, że plepsu i tak wbił na serwer, nieważne, e, nieważne co, ale plepsu i tak wbija. Nie. Ja, jak to odcinek? Żaden odcinek. E, on jest lepszy. No kurde, zakreśla mi. E, jak to muszę napisać? A wiem. No i znowu mi zakreśliła, no chciałem napisać najlepszym youtuberem, kurde. Gdzie są moi ludzie? Gdzie są widzowie Fairouta? Ja ich tutaj połapię, ja będę niemiły strasznie. Co to jest? To jest policja. Chociaż, no tak, policja. E, czy ktoś chciałby się jeszcze ze mną pomawił? W sumie ma jeszcze tysiak. No ten, ten tysiak mu wyrzucimy, nie? Po co mu te pieniądze? Masz. Proszę, zabierz sobie. Zabierz sobie te pieniądze Fairouta. On nie potrzebuje tych pieniędzy, właśnie. Zabierz sobie śmiało. On, on woli dać komuś innemu. O, kogoś aresztujemy przy okazji. Dobra, ej, widzę, że tutaj są ludzie jakoś nie, e, nie bardzo chcą się bawić. E, e, co by mu tutaj jeszcze napisać takiego? Coś, e, coś, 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 coś jeszcze takiego, żeby mu... Hmm... Czy wy widzicie, gdzie ja jestem? Bloxburg. Zobaczymy. Hmm, domek na odcinek. Ciekawe, co tutaj pan fairout ma takiego. A, to jest ten domek wielki na odcinek. Co to, pizza i, i... Aha, dobra, ale... Ale widzę, że ma troszeczkę pieniążków, więc ja mu chętnie... O, można ubranka zmieniać. E, spoko. O, zrobimy mu przy okazji jakiś tutaj ładny skin. E... O, i tutaj mamy jeszcze sobie, możemy coś kupić, ja bym nie chciał tego. Ej, tu trzeba za Robuxy? Serio? E, myślałem, że tutaj można tak, tak sobie po prostu kupić, ale na pewno zmienimy mu na taki kolor, ponieważ jest na pewno ładniejszy. E, od razu lepiej to wygląda, tak? A jeśli chodzi o domek, my house, co tutaj można e, je, jemu ewentualnie dobudować, albo co on ma w inwentory? O, ma coś takiego. E, co ja bym mu chciał tutaj dobudować? Na przykład możemy mu kupić, e, jeśli ma już jedenaście tysięcy, nie? No to nie, nie będzie tak marnował tych pokoi, co nie? Więc e, co to jest? Nie mam pojęcia, ale mi się to nie podoba. Eee, tu ma na przykład... O, zrobimy mu przynajmniej takie ładne e, wejście. O, proszę bardzo, przynajmniej... O kurde, to osiemset aż kosztowało. Ja myślałem, że to tańsze było. Przepraszam, <laughs> fairout. E, powydaję mu pieniądze. Ej, w sumie on nie wie, że ja mu się wkradłem na konto i potem będzie miał takie: ej, co się stało? I najlepsze będzie, jak się do mnie napisze, nie? Jeśli wam się oczywiście odcinek podoba, zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję, e, ponieważ takiego czegoś jeszcze nie robiłem, że wkradłem się youtuberowi na konto. Jeśli będzie przypał, i będę miał problemy, to odcinek się zapewne nie pojawi, ale miejcie nadzieję, że odcinek się jednak pojawi, ponieważ chciałbym wam to pokazać, gdyż to jest dosyć śmieszne, nie? Tutaj widzę, że widzowie nie dołączają do mnie, ale mogę napisać siema. Siema, ja, ja wszędzie na każdym w serwerze piszę siema z jego konta, nie? Ale co tam? Ciekawe, czy tutaj ktoś będzie chciał... O, o, jest ktoś! E, e, co by jej tutaj napisać? Hmm. E, he, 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 he. Dobra, tak na spokojnie, jak się bawisz, tak? Bo tamto to było za, za przesada, nie? <laughs> Nie będę już tego mu robił na koncie, bo to będzie, wiem, że chamskie. Ej, fajny rower ma. Eee, tego, rower, rower sobie bym mu zabrał i prze, przesłał na swoje konto, no ale, ale może jednak nie. O, patrzcie, fairout żebrze o suby, nie? Fairout żebrze o suby. Yy, to jest sto procent. Dałem dawno, kurde. Yy... Pozbywam się widzów Fairouta, nie? <laughs> Ups. <laughs> Zaraz nie będzie miał subów, bo mu wszystkie usunę, nie? <laughs> A to było chamskie, nie? Jakby miał jeszcze konto, nie? O, to by było w ogóle masakra. Jakbym miał właśnie konto na YouTubie. O Jezu, ale by było przykro. O! I teraz e, daliśmy, że ma udsubować mój, znaczy w kanał Fairouta i ma dać e, suba Plepsowi. I to jest dobry pomysł. Gorzej jak napiszę, że go nie lubię. To będzie, to, to mi będzie przykro w sumie. E, e, ale no. Albo powie, że mnie nie zna, to też tak może być. Zobaczymy, czy cokolwiek odpisze, bo na razie nic nie odpisuje. Ciekawe, czy cokolwiek odpisze, bo, bo na, na pewno ma teraz takie... Jak go? Dlaczego mam cię odsubować? E, to jakiś challenge? E, jakiś odcinek? Nie. To tak serio. Serio, serio, na, na sto procent. O, co tu można robić? Nie wiem, ale kupił... O, jaki tutaj samochód. Nie, to tak serio. <laughs> Jakby on się... Ej, czemu mam taką brzydką koszulkę? A, bo ja muszę tutaj chyba naprawić to coś. Ale nie chcę. Nie chce mi się. Ja u niego teraz mam. E, no to super. To super. E, no i to, to mi się podoba. A dobra, tak napiszemy mu na serio, bo, bo nie chcę, żeby było. Dobra, pobawiłem się już na serwerze, tamten gościu w sumie się udało go tak w troszeczkę wkręcić. No ale dobra, skina on ma ładnego, no ładnego ma tego skina, no ale co to jest? Jak to będzie wyglądać? Co to ja to na plecach będę miał, czy jak to działa? Bo ja nie widziałem, pierwszy raz coś takiego widzę. A, że... <laughs> Okej, możemy mieć po prostu na miniaturce. Co my ci tutaj możemy z głową zrobić? Bo oczywiście Fairouta trzeba ładnie przebrać, bo aktualnie no to... Nie podoba mi się ten strój. O, tu mamy coś fajnego. Chociaż najpierw go rozbierzmy całkiem. O, to znaczy, no wiecie o co chodzi, nie? Rozbierzmy, co to jest? Nie wiem, jakieś zbagowane coś.
O, idealną brodę po prostu ma. To mu pasuje. To mu na sto procent pasuje, chociaż nie wiem, czy le- nie lepsze będzie to, ponieważ ma tyle włosów, że... <laughs> O Jezu, jak to okropnie wygląda. E, coś na, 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 na twarz. W sumie co to jest? Można mu coś założyć, żeby miał po prostu coś na buzi. Zobaczymy. O, na oczy idealnie. E, krawacik? Nie, krawaciku ci nie będziemy zakładać. Jakieś potrzebujesz tutaj potworka do siebie. O, na ramię idealny po prostu prasuje mu y, do niego. E, co tutaj jeszcze mamy? Możemy mu coś na plecy założyć. Możemy mu założyć takie tutaj skrzydła. Czemu by nie? Przydadzą mu się. No i tutaj jest pełno koszulek, które na pewno mu którąś tutaj będę chciał założyć. Zobaczmy. Czy ma jakieś kobiece? Kobiece by były idealnie. O, są kobiece, idealnie. To mu będzie na pewno pasowało i do tego przydałyby się jakieś spodenki. E, też jakieś takie... O, co to jest? Pierwszy raz coś takiego widzę, więc czemu by tego nie założyć mu? Fire, na, na Fairoucie się to idealnie pasuje wszystko. No patrzcie, jaki ma ładnego skina. Do tego trzeba jeszcze zrobić nowy kolor skóry. Już mu współczuję, jak to będzie potem zmieniał, ale no cóż, ten będzie chyba odpowiedni. No i skalę, nie no, dajmy takiego grubaska. Więc damy wszystko na maksa. Zobaczmy, jak to wygląda. Chociaż nie wiem, czy nie będzie chudy lepszy. Wy możecie obstawiać tego w komentarzach, który jest lepszy. Czy by chudy, czy może gruby byk. Zobaczymy. E, Dobra, animacje. On tu trochę tych animacji ma. O, lewitacja, spoko. E, też wszystko damy lewitacja, niech będzie e, jump, e, spadanie, spoko. I on się tutaj ucieszy na pewno z tego, że mu tak ładnie to wszystko pozmieniałem. Nie no, ten skin jest ładny, halo. Nieważne co byście powiedzieli, mi się ten skin podoba, ponieważ jest bardzo, bardzo ładny. E, starałem się nad nim, nie? A teraz trzeba mu do jeszcze do jakiegoś trybu wbić. Ja wiem, co trzeba mu zrobić. To jest po prostu, trzeba to zrobić. No, opis tutaj. No nie, nie, nie. Update status, co ty tutaj e, piszesz? E, tu ma być... Tak, to jest lepsze. Hejo, subujcie Plepsa. I to jest idealny po prostu jego nazwa. Tak powinno być. Ej, właśnie, on dołączył do mojej grupy. Trzeba sprawdzić jego grupy, nie? Bo jeśli nie, nie dołączył do mojej grupy, to on zaraz dołączy. Zobaczmy. A, nie, no jest w mojej grupie, to dobrze, to dobrze. E, wy też możecie wbijać do mojej grupy, jeśli nie byliście jeszcze, a teraz widzicie ją, jaką mam tutaj grupę. Ja muszę jeszcze sprawdzić tego skina, więc jeszcze wbiję na jakiś serwer i sprawdzę, jak ten skin wygląda. Okej, jestem już tutaj na takim trybie unboxing chyba to jest. O, widzę, że tutaj fairout daleko jest w ogóle w tym trybie. O, to mogę się przynajmniej pobawić. Wow, jak on to długo bije. Czemu on ma taki słaby tego? Nie mam pojęcia. Ma jakieś okulary założone, ale skin sam jest ładnie zrobiony. Patrzcie, lewitacja, ten kolor skóry, e, te ubranka. Nie no, sztos jest. Po prostu idealnego skina mu tutaj zrobiłem. Inwentory, co ty masz za dobre tutaj e, itemy? Nie potrzebujesz tego. To ci nie jest w ogóle potrzebne. Nie mam jeszcze tych okularów niestety. E, w sumie Odbiorę mu tutaj questy, ale będę z, ale ze mnie jest dobry kolega, nie? E, założę mu najgorsze rzeczy, bo, bo, bo po co mu te najlepsze? Te, te mu starczą. O, widzę, że dostałem zaproszenie. Czy czyżby mnie ktoś tutaj rozpoznał? E, siema. E, dobra, już nie będę wkręcał tutaj widzów, bo to już jest chamskie. Elo fairout. E, e, cześć. To ja... To nie on. Dobra, już tak na spokojnie, nie? E, wkręcimy, że to nie on. Podróbka, sto procent to jest podróbka. E, bo, bo na pewno to jest podróbka, e, pełno jest podróbek w Robloxie, więc na pewno to nie on. O, zbierzemy mu kasę. O nie tylko po stówce, bo założyłem te najgorsze tego ubrania, ale zło. E, to, to, to jest okropne, dobra, ale nieważne. Fairout się na pewno nie obrazi, zresztą on się nie dowie kto to, chyba że zobaczy odcinek, ale to inna sprawa. Ale dobra, to tyle. Okej, i to już jest koniec odcinka, spokojnie, fairout o wszystkim wie, nawet jest tutaj ze mną.
Tak, jestem, siemano.
Tak, więc żeby nie było, że tutaj coś okradam ja, e, żeby nie było jakiejś głupiej plotki, więc fairout o wszystkim wiedział, e, to było ustalone, więc tak na spokojnie i dzięki wielkie fairout tobie, że pożyczyłeś mi tutaj konto na odcinek.
No.
E, <laughs> no, więc dzięki wielkie za oglądanie, jeśli wam się odcinek podobał i chcecie więcej tego typu odcinków, dajcie znać w komentarzach.
Spoko, nie ma za co.
Ja was dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, no i cześć!
Siema.